Prezentacje odbywają się w pięciu szkołach powiatu chodzieskiego. Swoje drzwi otworzyły zespoły szkół w Chodzieży i Ratajach, pierwsze liceum ogólnokształcące oraz prywatny zespół szkół, a także Centrum Kształcenia Zawodowego. Szkoły starają się pozyskać nowych uczniów na różne sposoby. Ósmoklasiści mogli poznać nie tylko oferty placówek, ale także wziąć udział w zajęciach, a nawet eksperymentach fizycznych. Wszystko po to, aby zobaczyć i przekonać się, jak będzie wyglądać dalsza edukacja.
Przyszedłem tutaj, żeby zobaczyć sobie, co jest w tej szkole, żeby wiedzieć, czy w ogóle jest to dla mnie interesujące.
Mam już niby sprecyzowany, na jaki chcę iść kierunek, ale mimo wszystko tak awaryjnie zawsze warto wiedzieć, co jest w okolicy.
Przyszłam, żeby zobaczyć technik logistyk.
Oferta szkół średnich jest bardzo szeroka, od klas medycznych, europejskich i humanistycznych po profile techniczne, logistykę, organizację turystyki czy mechanikę. Te ostatnie są teraz najbardziej popularne.
W ostatnich czasach widać, że jest duże zainteresowanie szkołami właśnie, które kształcą w odpowiednich zawodach. Chociaż oczywiście uczniowie też wybierają liceum ogólnokształcące. Wszystko zależy od tego, jaką drogę w przyszłości chcą obrać.
Dwa ostatnie lata to wyjątkowe roczniki. Szkoły podstawowe opuszczają teraz uczniowie, którzy rozpoczęli edukację jako sześciolatkowie i siedmiolatkowie. To wprowadza niemałe zamieszanie i zmusza szkoły średnie do odpowiedniego przygotowania się na napływ dużej ilości uczniów.
Mamy bardzo dużą liczbę absolwentów szkół podstawowych, w związku z czym my planujemy od września otwarcie dwudziestu jeden oddziałów. Czyli szacujemy, że będziemy mieli ponad sześćset absolwentów szkół podstawowych w naszych szkołach, czyli bardzo dużo.
Dla porównania w przyszłym roku absolwentów szkół podstawowych w powiecie ma być zaledwie dwieście. W kolejnych latach liczba ta ma się ustabilizować na poziomie około pięciuset osób. W skali kraju według danych Systemu Informacji Oświatowej progi szkół podstawowych opuści ponad pięćset dziewięć tysięcy uczniów klas ósmych, a w ich miejsce wejdzie tak zwany pusty rocznik, liczący niespełna dwieście czternaście tysięcy uczniów.